Siemandero ludziska, dzisiaj tam na szybko otworzymy sobie na serwerze rosyjskim RU jedną paczuszkę premium i pokażę Wam też, jak wyglądają właśnie święta World of Tanks na serwerze rosyjskim. Podsumowując, w skrócie mówiąc, w jednym zdaniu jest gorzej, dużo gorzej niż na Europie. Moim zdaniem. Zobaczcie sobie, mamy coś podobnego tak na Europie, też właśnie odbudowywanie tych poziomów. Jest coś takiego też właśnie, nie? Tutaj dostałem sobie dwie paczki premium. Na Europie tylko jedna jest, paczka premium z kalendarza adwentowego, ale tutaj na przykład nie ma w ogóle kalendarza adwentowego, prawdaż? I co jeszcze takiego? No nie ma kalendarza właśnie tego adwentowego, to uważam za spory minus. Są dziesiątki z paczek, są dziesiąte tiery z paczek, to według mnie jest mega słabe. Nie wiem, czy to ma status czołga premium, czy nie, bo nie jestem z tego w stanie sprawdzić tak naprawdę. Zobaczcie sobie. Nie idzie tych czołgów po prostu podejrzeć. Jest w ogóle coś takiego, że są etapy te aby. To jest też bardzo kiepskie na tym serwerze rosyjskim, ruskich. O co chodzi? O to chodzi, że przykładowo, co to przetłumaczyłem, że nie dostaniecie nic z drugiego etapu, żadnego czołgu drugiego etapu, ani z trzeciego coś innego, to później za chwilę wam powiem, o co chodzi z tym trzecim etapem, ale nie dostaniecie żadnego czołgu z drugiego etapu, z paczki, dopóki nie macie wszystkich w garażu z pierwszego etapu. To jest naprawdę bardzo słabe. O tym tutaj mówię, nie? Każdy czołg musicie mieć w garażu, dopiero wtedy przy otwieraniu paczek macie szansę na dostanie któryś z tych czołgów. No i tak, w pierwszym etapie chyba nie ma dziesiątek. To jest dziewiątka, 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 ósemka, tylko dwie ósemki w ogóle, nie? Reszta dziewiątki. I tu jest pierwsza dziesiątka. Ale wydaje mi się, że to zdanie poniżej to jest chyba właśnie, że to jest ten czołg premium, nie? No, to mi się wydaje. Czyli to nie są czołgi premium, ale to tylko z paczek te czołgi są tego 10. poziomu. Tu jest pierwsza dziesiątka. Zobaczcie, ile to jest dziesiątek, nie? To jest chyba, a to jest druga dziesiątka, to jest trzecia dziesiątka, to jest czwarta dziesiątka, to jest piąta dziesiątka, to jest sześć dziesiątek plus ten siódmy Greyhound. 7 dziesiątek z paczek. I to ja zagrałem teraz właśnie, bo wbiłem ten piąty etap atmosfery świątecznej i widać, że wiara kupuje paczki. Dużo siana, no wiadomo, są ludzie bogaci, tak, że mogą sobie na coś pozwolić, a po prostu im nie szkoda pieniędzy też. Kupują sobie wszystkie paczki, żeby ten pierwszy etap ogarnąć, ten pierwszy stage.
Kupują tyle paczek, żeby wszystkie czołgi mieć. Kupują nowym kontem, czy tam jakiś, nie wiem, śmieciowym kontem, śmieciowym, no może ile ująłem to, no jacyś amatorzy, tak, którzy mają, nie wiem, 100, 200, 500 bitew, kupują dziesiątki i tymi dziesiątkami później wchodzą do bitwy, nie mając pojęcia w ogóle o grze. No wczoraj taki gościu właśnie w tym H3, no stał całą bitwę w jednym miejscu, totalnie zero wsparcia, nie? Gendramę, no różnie tam wiara gra tymi dziesiątkami, naprawdę, no obniża to mocno poziom, bardzo mocno to obniża poziom. I w sumie to jest wszystko, jeżeli chodzi o to, jak wyglądają właśnie święta na serwerze rosyjskim. Nie ma kota, nie ma psa, jest jakiś shop w ogóle. Żeby temu shopowi cokolwiek dać, wszystko jest za złoto, nie? Także to jest bardzo słabe. No to mamy taki szybki materiał, taki research dla właśnie ciekawostka taka bardziej. Tu jest cały film, ale nie będę go trwał, to 8 minut. No i tutaj właśnie ten, no jest pokazane to, te 10 poziomów atmosfery świątecznej. Jest taki pseudo taki automat, który można zrobić niby tą skrzynię też taką, ale no tam jest mała szansa na to. Tutaj w ogóle bardzo ciężko się zdobywa surowce, bo teraz wchodzicie na Europę, sobie wchodzicie, klikacie surowce, nawet jak nie gracie w ogóle, to sobie klikniecie raz dziennie, te surowce są. Tutaj trzeba farmić te surowce, dostajecie misje, te misje trzeba dzienne albo macie, albo tygodniowe, nie? Tutaj sobie zrobiłem jedną misję, no to jest bardzo trudna misja, trzeba zadać 65 tysięcy uszkodzeń. To jest przejebane. Ja zagrałem 12 bitew, zadałem 13 tysięcy tylko? Średnio mam 2,5 tysiąca, więc coś tutaj mi się nie zgadza. Nie, to coś tutaj, to coś innego to musi być, niż zadane uszkodzenia. Więc to muszę przetłumaczyć. Tylko mi się to udało właśnie wbić. No trudne są misje ogólnie. Te tygodniowe to nie jest tak, że ten no 12 tutaj bitew na WTRC 10 tysięcy, średnio 2,5 tysiąca to są bardzo dobre wyniki. Na koniu 2600, na Centurionie 3, 2, 200. No i widzicie, jak to wygląda, nie? No szału nie ma, nie? Szału nie ma. Dużo też czołgów takich jest, których no totalnie człowiek nie zna. Jakieś aligatory w ogóle. I do otwarcia jedna jest ta, jedna jest skrzyneczka. A jeszcze wam nie pokazałem, tylko na trzecim stepie macie paczkę, w której 95%, na 95% będzie czołg premium, tylko żeby tą paczkę zdobyć, to jest 1%, nie? To też takie jedno. No słabiej, naprawdę jest dużo słabiej moim zdaniem. Otwórzmy sobie tę paczuszkę.
O Boże, 300 zł tylko. <laughs> Słabiutko, bardzo słabiutko. Dobra. Potrzebuję obligacje. Potrzebuję obligacje na tym koncie, żeby tę premkę kupić. Drugą, bo jedną dostałem w ogóle jakoś tak, nie wiem, w sumie za co do końca nie obczaiłem. Dobra, no to to by było na tyle, nie? Dajcie znać, co to o tym sądzicie. No moim zdaniem dużo gorzej niż w Europie. Tak jak inne eventy często były lepsze u ruskich, to tutaj no dużo, dużo gorzej. Siemano, wesołych świąt wszystkim, nara.